Orki, czy też orkowie, zawsze byli tacy sami. Silni, brutalni i mało inteligentni. Chociaż wizja orków w piątej edycji zmienia się nieco, gdzie zrezygnowano z przedstawienia ich jako głupich z racji tego, że są po prostu orkami, no bo nie można być rasistą i mówić, że ktoś jest głupi, bo jest jakiejś rasy. Tak orki, czy też orkowie mogą zostać w piątej edycji D&D takimi samymi czarodziejami, jak na przykład ludzie czy gnomy. Bez sensu. Bo głównym atutem orków była siła, brutalność, zaś niska inteligencja sprawiała, że faktycznie wpadali oni w pułapki, jednakże też nie dostrzegali zagrożeń, co w połączeniu z dążeniem do bycia najlepszym wojownikiem stało się wielką zaletą tej rasy. Bo jak masz być najlepszym wojownikiem, to nie możesz uciec z pola bitwy. Jak uciekniesz, to jesteś tchórz i twoje marzenie na zostanie smalcem alfa w stadzie zostaje przekreślone. Dlatego orki, czy też orkowie, najlepiej jeśli nadal będą silni, brutalni i mało inteligentni. I jak już wiecie, na warsztacie mechanicznym uczymy Was, jak stworzyć encountery ze słabych ras. Dziś przypadła kolej na rasę orków. I tak jak koboldy to 1/8 wyzwania, gobliny 1/4, tak potencjalny ork jest 2 razy silniejszy niż goblin i aż 4 razy silniejszy niż kobold. Wprawdzie nie ma takich ciekawych cech jak te dwie rasy, typu walka grupowa u koboldów i zwinna ucieczka u goblinów, jednakże posiada pewną przewagę. Agresywność, która sprawia, że w ramach bonusowej akcji może on poruszyć się o dodatkową swoją prędkość w stronę przeciwnika, którego widzi. 9 metrów ruchu, 9 dodatkowych jako bonusowa akcja, czyli 18 metrów razem w jednej turze. I jeszcze atak. Szkoda, że nie możemy tego wykorzystać jako akcji ucieczki, gdzie moglibyśmy orkiem podwoić maksymalny jego bieg, bo wtedy ork mógłby poruszyć się o 36 metrów w jednej rundzie. Skoro runda trwa 6 sekund, to wyszłoby mu mniej więcej 10 metrów na sekundę. Ale nie można agresywnie uciekać od wroga. I ta agresywność nie pasuje nam totalnie do wizji orka inteligentnego, co nie? Dlatego orki, czy też orkowie, to świetny sposób na przygotowanie pułapki dla maszerującej drużyny, która nieświadomie wejdzie w przygotowaną przez nie, czyli przez ciebie, pułapkę. No dobra, powiesz, ale te 18 metrów, czyli ich ruch plus ruch w akcji bonusowej, to nic imponującego, przecież bohaterowie twoich graczy widzą na większą odległość, więc zdążą się przygotować. Dodatkowo orki mają niską zręczność i brakuje im biegłości w ukrywaniu się. Ale dodatkowym orczym atutem jest widzenie w ciemnościach, na odległość właśnie 18 metrów. Potrzebujemy ciemności, ale zupełnej. Najlepsza tutaj jest jaskinia, czy też komnata lochu. I to taka duża o szerokości Minimum 40 metrów. Bohaterowie twoich graczy wchodzą do niej tunelem i maszerują ku jej drugiemu końcowi. Orkowie zaś poukrywani są 18 metrów od ścieżki po obu stronach, którą nieświadomi niczego bohaterowie maszerują. Bohaterowie, którzy nie mają widzenia w ciemnościach, nie mają najmniejszych szans ich dostrzec, nawet idąc w świetle pochodni, ponieważ pochodnia oświetla jedynie najbliższe 12 metrów. Pozostali zaś muszą pasywną percepcją mieć wyższą niż orcze ukrywanie. A przypomnę, pasywna percepcja to 10 plus modyfikator z mądrości bohatera. Jeśli weźmiemy pod uwagę, że rzut ten powinien być wykonany z utrudnieniem, to bierzemy 5 plus modyfikator z mądrości bohatera. No dobra, ale ile orków przygotowuje zasadzkę? Dla czterech bohaterów na drugim poziomie oficjalne kalkulatory przewidują 6 orków jako trudne wyzwanie. 3 orki z każdej strony mogą zaszarżować na nich. Dla czterech bohaterów na trzecim poziomie liczba orków powinna wzrosnąć do 9. I wtedy zaczyna się zabawa. Dzielisz orki na trzy części. Pierwsza, pięcioosobowa, staje naprzeciw graczy, robiąc dużo hałasu i zwracając na siebie uwagę. Najlepiej, żeby na przykład hałasowali za stalagnatów czy jakichś głazów, które dadzą im częściową osłonę, zaś twoim graczom uniemożliwią wytłuczenie ich z dystansu. Hałasu robią tyle, że bohaterowie nie są w stanie usłyszeć nic, co dzieje się na skrzydłach, gdzie z każdej strony, 18 metrów od nich, ukrytych jest po dwóch orków, którzy tylko czekają na właściwy moment. Twoi bohaterowie oczywiście rozwiną szyk bojowy. Mają 18 metrów do nieprzyjaciela. Wojownik, barbarzyńca czy paladyn ruszą do przodu. Może kleryk pójdzie z nimi. Łotrzyk będzie troszeczkę z tyłu, starając się włączyć do walki wręcz w drugiej rundzie, teraz jeszcze strzelając z broni dystansowej. Druid może też się skusi w przemianę w jakiegoś zwierza, zaś na tyłach pozostanie czarodziej, łowca czy inny dystansowy. 18 metrów do orków przed nimi, czyli dotarcie to dwie tury. Walczący wręcz w drugiej zetrą się z orkami z przodu, wierząc, że ich towarzysze z tyłu są bezpieczni, bo przecież w razie czego mogą się do nich wycofać. Będą mieli dość czasu przecież. Ale nie zdążą. Orki, czy też orkowie mają przewagę szybkości. W jednej turze obie ukryte grupy wpadają na dystansowców, szybko obijając im ryje. Swoimi wielkimi toporami mają plus 5 do ataku i zadają 1k12 plus 3 obrażeń. Jest ich czterech. Dystansowców ilu? Dwóch? Może trzech? Szybko zostają oflankowani, osaczeni i zmieceni z powierzchni ziemi. Bo nawet jeśli walczący wręcz postanowią ruszyć im na pomoc, to po pierwsze narażają się na atak okazyjny, wychodząc ze zwarcia, z orkami, z którymi walczyli. Po drugie, dotarcie potrwa, nawet jeśli w pierwszej turze, narażając się na atak okazyjny, zmaksymalizują swoją prędkość do biegu, to nie będą mogli w tej turze zaatakować. No i orki lejące ich słabo opancerzonych towarzyszy będą mieli jeszcze chwileczkę, żeby ich podobijać. A druga tura może być dla nich śmiertelna. Szczególnie jeśli do walki dołączą tamte orki, czy też orkowie z frontu, którzy zostali pozostawieni sami sobie tam na przedzie. Ale to nie jedyny sposób na wykorzystanie orczej zasadzki. Pamiętaj, że orki czy też orkowie nie mają szans w wąskich korytarzach. W ogóle słabe jednostki nie mają szans bez rozwinięcia szyku bitewnego. Dlatego otwarte przestrzenie są twoim sojusznikiem, to znaczy sojusznikiem orków. Orki większość życia są w drodze. Albo akurat maszerują, żeby kogoś napaść, albo wracają z grabieży. Taką już rolę wyznaczył im ich Bóg, Grumsz Jednooki. I tak maszerując, prędzej czy później, zazwyczaj prędzej, wpadną na naszych poszukiwaczy przygód. Atak orków jest świetnym sposobem na przerwanie odpoczynku bohaterów twoich graczy, gdy są wyprztykani z czarów, umiejętności, z atutów i ich siła ognia leży i kwiczy. Wtedy wkraczają orki, czy też orkowie. Orczy najazd to silny najazd. Pamiętaj, żeby nie wykorzystywać maksymalnej ilości orków według kalkulatora podczas odpoczynku, ponieważ będzie to niesprawiedliwe, bo bohaterowie twoich graczy nie mają swojej pełnej siły i potem będą ci mówili: no przegraliśmy nie dlatego, że byliśmy słabi, ale dlatego, że było niesprawiedliwie. Spytasz, szaman, ale po co ten atak? Ano po to, że jak wiemy, wszyscy gracze mają zawsze za dużo wszystkiego. Nie daj im odpocząć całkowicie. Wymuś na nich wykorzystanie mikstur, pozbycie się cennych zwojów jednorazowych, wyprztykanie z przedmiotów, które są tymczasowe, chwilowe, uszczuplenie zasobów, przez co będą słabsi i będą bardziej się bali w dalszej części przygody. Bo nie ma nic lepszego niż wystraszeni o los swoich bohaterów gracze. Wtedy czują, że jeśli wygrają, to wykorzystując 100% swoich możliwości, dając z siebie wszystko, a nie pokonując bossa z palcem w nosie. No dobra, ale czas na postać specjalną. Orczy szaman, inspirujący duchowo swoich orczych towarzyszy. Ponieważ jest szamanem, nie walczy w pierwszej linii, bo przecież jest zbyt cenny. Zamiast tego przywołuje moc żywiołów chroniącą jego pobratymców w walce. Rytuał, który musi podtrzymywać koncentrację, polega na tym, że siada on w kręgu rozrzuconych przez siebie, nie wiem, na ziemi kamieni czy tam czaszek i rozpoczyna inkantację. Od tej chwili każdy jego sojusznik w odległości 18 metrów od niego jest chroniony przez tarczę błyskawic. Zadaje ona 1k6 obrażeń każdemu, kto zrani któregoś z jego sojuszników.
Chcesz ubogacić walkę jakoś inaczej? Wykorzystaj orczą zdobyczną balistę. Orki, czy też orkowie, zdobyli balistę od przeciwnika. Czy to najechali na jakiś bastion, zajmali z jakiegoś fortu, grodu, czy tam grupa żołdaków idąca z balistą dostała bęcki. Balista jest ciężka, mimo że to lekka balista. Taki paradoks jak z biegunką, niby często, a rzadko. W każdym razie balista ma zasięg 40 metrów. Ma plus 6 do ataku, nie licząc premii ze zręczności celującego i zadaje 3K12 plus 9 obrażeń trzem celom znajdującym się w linii, czyli rzut na trafienie zarówno wobec pierwszego, drugiego i ewentualnego trzeciego celu. Ładowanie z mierzeniem to dwie rundy, więc orki czy też orkowie będą mieli zawsze turę przestoju. Balista daje połowiczną osłonę strzelającym wobec ataków dystansowych. Strzelających powinno być dwóch. Orki czy też orkowie oczywiście nie przejmują się podczas strzelania, czy trafią przy okazji swoich towarzyszy. Natomiast bohaterowie twoich graczy będą mieli niezły problem, bo nie zostawią orków, których mają przy sobie w pierwszej linii, by dorwać tych skurczybyków z balistą i uniemożliwić im strzelanie poprzez odcięcie im łbów. Kolejnym typem przeciwnika niech będzie orczy byk. Jest to machina bojowa na polu bitwy, specjalnie wyszkolony przez swoje plemię, przerośnięty, karmiony uranem czy tam innymi grzybkami zabijaka. Jest tak wielki, że jest stworzeniem dużym. Ma 55 punktów życia i klasę pancerza 16, bo nosi na sobie zbitek różnego rodzaju pancerzy posklecanych i pozwijanych, zawierających fragmenty kolczug, napierśników, płyt, płytek i pasków. Walczy dwoma kiścieniami, którymi napierdala we wszystko wokół siebie, wpadając w berserk. Jego towarzysze to wiedzą, więc się nie zbliżają. Wykonuje dwa ataki w rundzie, każdym z kiścieni. Każdym ma plus 9 do ataku, każdym zadaje 2K8 plus 5 obrażeń. Jednakże raz na 3 tury może wykonać młyniec, gdzie kręci się wokół siebie, napierdalając wszystkie kratki wokół, każde pole. Każda znajdująca się tam postać jest atakowana oboma kiścieniami, więc dwa ataki, każdy plus 9 w każdy cel znajdujący się obok niego. I każdy trafiający kiścień zadaje 2K8 plus 5 obrażeń. No i ostatnia sprawa. Powalony orczy byk przewraca się losowo w którąś stronę, więc gdy mu hapeki zejdą do zera, rzuć K4 i według wyniku 1 przewraca się do przodu, 2 do tyłu, 3 w swoje lewo, 4 w swoje prawo. I zadaje 2K6 obrażeń tam, gdzie spadnie na te pola 2.
Orczy byk ma grupę wspierających go orków, powiedzmy dwóch oszczepników i dwóch walczących z toporami, pamiętających, żeby się do niego nie zbliżać podczas walki. Mamy następnego gieroja, orczy byczy jeździec. Jeden z orków podpatrzył ludzkie rycerstwo i pozazdrościł siły przełamywania. Wsiadł więc na byka, którego wyszkolił do walki i który się go słucha. Założył fragmenty różnych zbroi, co podwyższyło mu klasę pancerza do 17. Jest nieco przykokszony, więc ma 30 punktów życia. Wielką dzidę wykorzystuje jako lancę. Koło odwozu zastępuje mu tarczę, która jest wliczona w tę klasę pancerza. Jego atak to szarża w linii prostej. Jeśli zaszarżuje, potrafi zaatakować dzidą, zadając 3k6 plus 5 obrażeń. Dodatkowo jego byk taranuje każdego w linii prostej, wykonując atak plus 5, trafionym zadając 2k6 obrażeń. Nietrafieni odskakują w bok, trafieni zaś muszą rzucić rzut obronny na budowę ST13 albo stracą przytomność na 2k4 rund. Można ubić samego byka najpierw, żeby wybić orka z rytmu. Byk ma klasę pancerza 12 i 35 punktów życia. Dodatkowo orczy byczy jeździec ma 4 giermków biegających za nim jak debile. Są to gobliny z krótkimi łukami, które strzelają z daleka do bohaterów, wspierając swojego szefa. O goblinach posłuchaj w warsztacie mechanicznym Władca Goblinów. No i ostatni w kolejce. Wódz orków jest wodzem orczego wypadu, nie obawiającym się walki wręcz. Przede wszystkim, jak każdy dobry wódz, inspiruje swoich podwładnych, wyzywając ich od tchórzy i bezużytecznych leni. Dopóki on żyje, mają oni plus 1k4 do testów ataków i obrażeń. Poza tym ma wszystkie te same umiejętności co oni. Warto mu dać z 6-8 orków jako jego podwładnych, którzy ruszają się jeden za drugim za nim, żebyś nie musiał kombinować. Może on z nimi ustawić pułapkę, tak jak w punkcie pierwszym tego filmu o orczych pułapkach. Ma 30 punktów życia i niczym innym się nie różni od zwykłych orków. Również orczego wodza możesz podpatrzyć w podręczniku Mistrza Podziemi. To wszystko, jeżeli chodzi o warsztat mechaniczny. Liczę, że dzięki niemu udało Wam się zostać wodzami orków i zastosować świetne pułapki na swoich graczy. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam dla Was jedną prośbę, albo kilka próśb. Lajkujcie nasze filmy, subskrybujcie nasz kanał, piszcie w komentarzach, co chcielibyście obejrzeć w kolejnych filmach. No i wreszcie wspierajcie nas na Patronite, gdyż dzięki temu my będziemy mogli dostarczać Wam filmy najlepszej jakości, zaś Wy będziecie mieli dostęp do materiałów ekskluzywnych i materiałów przed czasem, zupełnie przed innymi, o wiele wcześniej. Dzięki wielkie, to wszystko. Do zobaczenia.